Ale wybucha! O! Ale to jest dojebane!
Nie wrócicie do domu. Nie jeśli istnieje ryzyko.
Słucham, kurwo jebana?
Nie wypuszczę ciebie z rąk. Będziemy latać całą noc. Zabiorę ciebie na wakacje, które trwają cały rok.
Nie wiedzą jednak, że do każdego celu przyczepiliśmy ładunki wybuchowe.
No jak tak mówisz, kurwa, głośno, to na pewno nie wiedzą.
Bombą i dopilnujecie, żeby spełniły swoje zadanie.
Ty, będziemy towarzyszyć bombom, żeby dopilnowały swoje zadanie. Człowieku, my będziemy bombami strzelali. Ale jaja. Zaczynamy. Dobra, człowieku. Ło, lag. Ty, która jest równo dwudziesta druga pięć.
Dobra, zaczyna się.
Ło.
Trzymać się!
Trzymam się, trzymam się.
Odezwę się, jak już będziecie na pokładzie.
Nie ma problemu, trzymam się. Nie no, przyciś te emotki, człowieku. Dobra, czekamy. Porwie nas, czy co się stanie? Chłopie, porywa nas chyba. Ja cię pierniczę. Porwie nas jak nic. O mój Boże. Tej, nie no, rozerwie nas, rozerwie, szczelina jak nic. Człowieku, trzy, dwa, jeden. I puf. Ło. Zamieniłem się, kurwa, w człowieku w coś, hologram. Uuu. Ale lagi aż czuję. Tej, ale lagi czuję. Jestem na statku, człowieku. Rozpocznij eksperyment numer trzysta sześćdziesiąt trzy. Tu jest tutaj nawiązanie do tych ufolutków takich, co latały po mapie ostatnio i nas zabierały.
Nie dali ci broni, a żołnierze są wszędzie. Chyba nas szukają.
Szukają mnie? Za co?
Znalazłam komorę porwań, w której są bomby. Jak miniecie ten patrol, zabieram cię stamtąd.
Halo! Jestem tu! Czyli mam uważać, nie dać się złapać tym żołnierzom. Tej, co ja mam zrobić? Mam nie dać się żołnierzom. Mam z tego wyjść?
Dobra, ruchy. Nie mamy wiele czasu.
Co ja mam zrobić? Chyba tu idę, bo ja z Kirem na statku w ogóle jestem.
Znajdę ci jakąś trasę bez patroli.
Nie ma problemu, idę gdzieś.
Uważajcie na siebie. Jeśli was zobaczą, to po nas.
Tej. Po nas, jeśli mnie zobaczą. Czyli muszę uważać na nich. O co tu chodzi?
Po dotarciu do strzeżonych drzwi, czekaj.
Nie wiem, tędy idę. Do strzeżonych drzwi? No to wygląda jak strzeżone drzwi.
Pojazd przed nami, ale mija nas. Otworzę drzwi, jak będzie czysto.
Ej, ile ludzi. Ja tu z Kirem stoję. Co jest, kurcze?
Daj mi chwilę.
Dobra, otwiera się, człowieku.
No dalej, dalej!
Odliczanie. Ty, napiłbym się, a teraz już chyba za późno, co?
Udało się, dalej!
Dobra, piję się, jednak nie. Kurwa, chciałem się napić.
Jeśli was zobaczą, jak najszybciej przedostańcie się przez most.
Ty. Dzieje.
Zauważyli was! Ruszać się!
No tego debila jakiegoś zauważyli, bo przecież idiotą jest. Tak go mają nie zauważyć.
Wrogowie! Uwaga!
Tej, wrogowie, nie no, pozabijają nas. Strzelają. Unikajcie strzałów, człowieku.
Odcięłam ich.
Tej, ja, ja idę z tymi kurwa materiałami, nie da się, jak on tu wszedł ktoś? Idę tu. Tu jest jakaś, człowieku, tarcza ochronna.
Dobra, daj mi pomyśleć.
Daję. Napiję się w międzyczasie, jak ty myślisz. Kurwa, szybko nalej.
Przed tobą rura transportowa. Powinno zadziałać.
Już, już, tylko no daj. Zakręcić tą butelkę nie mogę. Kurde. Dobra, dobra.
Zakręciłem. Dawaj do tej rury, no.
Tutaj ta rura transportowa przeniesie was za ich patrole.
Kajrura, Kajrura, Kajrura! Gdzie one są wszystkie?
Dalej, ruszajmy.
Kajrura! Kajrura! Nie widziałem żadnej rury.
Nie były robione dla istot żyjących. Mam nadzieję, że to nie problem.
Siema, Maksiu. Człowieku, lecę jakimś człowieku czasoprzestrzennym czymś. Jakieś kurcze, człowieku, mam uważać chyba na te jakieś rzeczy, a ja się w nie uderzam.
Chyba jest bezpiecznie. Na razie.
Bezpiecznie.
Pełne skupienie.
Jako ostatni przyleciałem, bo ja tej rury nie widziałem i piłem.
Gdzieś przed tobą będzie kolejna rura.
Dobra.
Muszę odwrócić ciąg powietrza. Daj mi chwilę.
Nie ma problemu. To odwróć ciąg powietrza, czekam. Tej, ale fajny event, gdyby nie... W sensie lepszy jest taki, kurcze... Nie wiem, tak trochę dziwnie, że, że taka gra jest tylko. Mam nadzieję, że to nie, nie wszystko i że będzie jakieś takie... Takie scenki, animacje, ja to lubię tak, jak coś się zmienia faktycznie, a nie tak, że gram w grę tylko.
Dobra, czekaj. Muszę tylko...
Jakąś taką.
Dobra, a potem...
No.
I zrobione.
Dobra, wyłączyła.
Wchodź do rury.
Ty, ale fajnie tu jest w tym statku.
Zabierze cię prosto do komory porwań.
Człowieku! Ale szybko lecę. Wow, ale lagi. Uuu. Człowieku, jak lecę. Ty, uważaj na ten traktor. Tu są wszystkie rzeczy, które one zabrały z mapy. Ty.
Świetnie, bomby są na miejscu.
Jesteśmy tu, bomby na miejscu. I będzie teraz boom. Ja cię pierdzielę, ej. Ale boom będzie, człowieku. Pierwszą osobą, pierwszą osobową kamerę tu powinni dać na chwilę, chociaż, bo tu nic nie widać.
Ja muszę się przygotować, a wy trzymajcie te plecaki blisko bomb.
Jakie plecaki blisko bomb? Nie rozumiem. Aha, te, te na, na plecach.
Dobra, rozpoczynam sekwencję uzbrajania.
<laughs> Nie kurwa, te na głowie. Dobra, uzbrajaj. Człowieku, odliczanie jest. Pa!
Chwila, co się dzieje?
Miga! Ło! Pa! Jakiś wirus, człowieku.
Sygnał przerwany!
O ja pierdzielę, człowiek, ale lagi.
Rozpracuję to.
Nie ma problemu, pracuj nad tym.
Nie gincie!
Nie ginę, nie ginę, postaram się, ty! Kevin!
To niemożliwe. Myśleliśmy, że przepadł na zawsze. Ostatnim razem prawie zniszczył całą wyspę.
Ło, co jest Kevin? <laughs> Kevin, człowieku. Kevin znowu. Powrót Kevina, stara mapa. Stara mapa, to powrót. <laughs> Tej, Kevin powraca. To wszystko się działo w ufolutku. Teoria może się sprawdzi moja, że tak naprawdę stara mapa jest nad ufolutkiem i to ufoludek jest starą mapą teoretycznie, bo nad nim jest. Ło.
Dobra, musimy szybko załatwić to coś.
No to rób coś, rób coś, kobieto, bo nas pozabijasz wszystkich zaraz przecież. Kurwa, bo przecież tyle oberwałem już tego damage'a, weź mnie stąd zabierz szybko jakimś wsysaczem, kurwa.
Muszę uzbroić wasze plecaki.
Tyle tych masz sprzętów, a wsysacza żadnego nie masz. Ty, poumierały! Chłopy poumierały, ja nie chcę umierać, nie chcę umierać, nie!
Przygotujcie się!
Hej! Zgasiła Kevina! Zamrozili go! Bible tumby dla Kevina!
Do okien! Musi i to już!
Uzbrajaj, uzbrajaj! Tej, nie mam pilotów jak kurwa Natsu, żeby je uzbroić. Żeby je włączyć, nie mam pilotów od Natsu.
Sekwencja uzbrojenia działa.
Dobra, odpalaj!
Już prawie.
Odpalaj, odpalaj! Ty, ty, wybuchnie!
I skończyliśmy.
I dawaj, bum. Aha, dwie minuty.
Tu kończy się wasza rola, a ja muszę odegrać swoją.
Jak to?
To jedna z tych wojen, w których wróg ma miażdżącą przewagę.
Co? Czyli co?
Nie wrócicie do domu. Nie jeśli istnieje ryzyko, że to coś dotrze z powrotem na wyspę.
Słucham, kurwo jebana? O, spierdalaj, szmato jebana.
Bez odbioru.
Ale mnie wyjebała, wyrolowała nas, ona chce nas zabić. O nie, człowieku, ona chce nas zabić. Tej, pomocy. Ty, ej, chłopie. Chłopie, kurwa, zatrzymaj się, koop. Yy, myślmy, co zrobić. Współpracujmy, to to naprawimy. Tak, ty, chłopie, resetuję Kevina. Resetuję Kevina, człowieku. <laughs> Resetuję Kevina. Tej, niebieski Kevin, niemożliwe. Fioletowy przecież zawsze był. Niebieski Kevin, ej. Jakiś dobry Kevin, niebieski. Ja nie wiem, czy Kevin był dobry zawsze? Nie wiem w sumie, no jak może kostka być dobra albo zła, ty? Ty, tu jakieś rury spływają na... A nie, my się podwyższamy, tej, to jest winda! Płyniemy do góry windą. Ej, a raczej lecimy do góry windą, człowieku. Jak szybko, człowieku! Zaraz nas wypierdoli w kosmos, człowieku! Ale dobry event, to jest fajny, taki ciekawy. Jeśli nie jest najlepszy, bo na razie jeszcze nic nie widziałem, ale jest ciekawy bardzo. Wow, chłopie, wyjeżdżamy gdzieś za ciemną granicę. Proszę, żeby tu była stara mapa gdzieś. Ja chcę starą mapę. Jesteśmy w środku ufolutka. Ale tu mrocznie. Tu latają te ufolutki, patrz, tu są te dziury. Ty, my lecimy gdzieś? A nie, to on leci nad nami. Ty, coś tu błyszczy się. Kevin! I tam ile Kevinów, patrzcie! Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Pierdolisz, nad nami musi być ta wyspa, człowieku nasza stara, mówię wam. Ej, jesteśmy, człowieku, w, yy, w, w Keviniarni. I wybuchają. Ło, ło, człowieku. O ja pierniczę. O kurde, ło. Ale wybucha, ło! Jak wybucha, wsio! Umarłem?
Ale to jest dojebane! Ej, to po części to się sprawdził ten... Ale tylko po części się sprawdził ten scam. Ten trailer. Chłopie! Ale mapę zniszczyliśmy! Wow! Człowieku! O, ściarki mi przychodzą. I teraz będzie czarna dziura jak nic. I to be continued. Zgadłem? Tak, już widzę myszkę. To be continued. Będzie czarna dziura. Trzy, dwa. Coś się sprawdziło z tamtego e, fejku. Aczkolwiek nie wszystko. Wow, to było dobre. Czekam na kontynuację.